Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie najważniejszych kandydatów na urząd prezydenta Polski. Nim zaczniemy tę karuzelę śmiechu i żenady, chciałbym nadmienić, że żadnego z kandydatów nie zamierzam tu oszczędzać ani faworyzować. Nie jest to w żadnym wypadku mój ranking, a jeżeli już byśmy chcieli jakoś tych bliźnich oceniać, to najlepiej oczywiście pomoże nam dziś w tym łupieżca z Żoliborza, czyli Jarosław Kaczyński. Nasz ukochany maluszek jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, tak pokażę, kiedy ledwo wystawał za krawężnika, podał jego zdaniem najważniejsze cechy, jakie powinien posiadać idealny kandydat na prezydenta. Według niego powinien być młody, wysoki, okazały, przystojny, znać języki i być obyty międzynarodowo. Te właśnie cechy również weźmiemy dziś pod uwagę. Taki latarnik wyborczy Kaczyńskiego. Jestem ciekaw, czy będziecie w stanie wywnioskować, na kogo ja zagłosuję. No zobaczymy. Przypominam, że sklepik Witam, do którego link jest podpięty w komentarzu, będzie działać tylko i wyłącznie do końca tego miesiąca, więc jeżeli macie ochotę kupić sobie kubek czy bluzę albo koszulkę Witam, to zachęcam. Zaczynamy. Jak to jakiś czas temu powiedział ryży zdrajca, Rafał Trzaskowski to kandydat niezależny i obywatelski. Jest tak obywatelski, że aż jest z Platformy Obywatelskiej. Doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski, prywatnie zwany Dupiarzem, urodził się siedemnastego stycznia siedemdziesiątego drugiego roku, więc jak łatwo policzyć, ma dziś siedemdziesiąt dwa lata. Bonjour jest synem pianisty i kompozytora Andrzeja Trzaskowskiego, odpowiedzialnego między innymi za utwór Życie to są chwile. Jego mamą jest artystka Teresa Trzaskowska, a bratem Piotr Ferster, dyrektor piwnicy pod Baranami, która znajduje się, prawda, pod Baranami. Rafał jest politykiem, politologiem, samorządowcem, nauczycielem akademickim oraz doktorem nauk humanistycznych. Jest stypendystą Oxford University oraz Instytutu Unii Europejskiej do spraw badań nad bezpieczeństwem w Paryżu, w którym, jak wiadomo, bezpiecznie nie jest, więc raczej marne to były, prawda, studia. Aby zaprząść go do swoich lewicowych bojówek walczących o to, by zlikwidować tradycyjny model rodziny, stypendium na Oksfordzie opłacił mu sam George Soros. Co za tym idzie, pan Bonjour jest masonem, iluminatem, osobą o nieokreślonej płci i oczywiście Żydem. Od dwa tysiące osiemnastego roku jest prezydentem Warszawy, a od dwa tysiące dwudziestego roku wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski jako prezydent Warszawy popularność zyskał między innymi zalewając Wisłę ludzkimi odchodami, godzinami osobiście łopatą przerzucając gnój z brzegu do wody, ponoć ku uciesze swojego przełożonego, jednocześnie śpiewając niemiecki hymn, ale od tyłu i akcentując go po kaszubsku, czym zyskał wielkie uznanie u samej góry. Rysy miały po tym wykonaniu zaklaskać oberka jajami. W tym wypadku paroma sosnami i olchą. Prywatnie kolekcjonuje płyty, uwielbia czytać książki, nurkować i jeździć na nartach, co łączy go z innym popularnym w Polsce prezydentem. Jego hobby to koszenie trawy łokciami, udawanie kojota w przebraniu Karola Paciorka, a gdy nikt nie patrzy, przepada za foie gras wiernych kościoła katolickiego. Zna aż pięć języków: polski, niemiecki, bawarski, dialekt berliński oraz niemiecki.
Ma dwójkę dzieci oraz żonę Małgorzatę, z którą promuje typowo polski model rodziny, w którym on mówi i zarządza, a ona zmywa naczynia. Jak sam przyznaje, przed poznaniem pani Małgorzaty był, jak to ujął, dupiarzem, czyli jeżeli chodzi o kichanie w pitoszkę, to nie brał jeńców. Za jego kadencji w Warszawie zlikwidowano całą masę miejsc parkingowych, zasadzono kilka drzew. Przy ulicy Chmielnej zaprojektowano, tu akurat mój prywatny faworyt, kałużę, polecam serdecznie. Powstało też uwielbiane przez wszystkich Muzeum Sztuki Nowoczesnej i co najważniejsze, Rafał zbudował też nową linię tramwajową, żeby biedacy mogli pojechać do Wilanowa, zobaczyć, jak wygląda prawdziwie uśmiechnięta Polska. Przy okazji wyszło na jaw, że pan Rafał po raz pierwszy w życiu jechał tramwajem. Do tej pory myślał, że jest to taki rodzaj Ubera dla biedaków, tyle że na torach. W dwa tysiące dwudziestym roku zasłynął z nagrania z imprezy klubowej, na której wykorzystał swój autorytet polityczny, aby nieudolnie zmienić u D J-a muzykę na Jamiroquai'a. W tym wypadku ostatecznym argumentem okazało się zdanie: to moje miasto. Wybudował również w Warszawie dwustopięćdziesięciometrowe Centrum Społeczności L G B T, z którego za pomocą wielkiego lasera likwidowane są jednostki heteroseksualne oraz wartości katolickie, takie jak krzyże w urzędach. Chętnie udziela wywiadów, ale w przyjaznej i domowej atmosferze. Złośliwi przeciwnicy polityczni twierdzą, że Rafał na imprezach lubi zapchać sobie, jak to się mówi, kichawę. Czy pan doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski spełnia kryteria idealnego kandydata na prezydenta według pana prezesa Kaczyńskiego? Czyli czy jest młody, wysoki, okazały, przystojny, znający języki i czy jest obyty międzynarodowo? Cóż, pan doktor Rafał Kazimierz Trzaskowski ma, jak już wspominałem, siedemdziesiąt dwa lata, czyli sporo. Czy jest wysoki? Mierzy on sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, czyli jest ode mnie niższy, a jak państwo widzą, głową sięgam niemalże do krańca monitora. Czy jest okazały? Nie wiem, czy chcę wiedzieć, co to znaczy w ustach posła Kaczyńskiego być okazałym, ale jako rasowy dupiarz tak, być może to jest kawał, prawda, bydlaka. Czy jest przystojny? No to już proszę osoby zainteresowane o wypowiedzenie się, choć moja szanowna mama twierdzi, że cała ta zgraja kandydatów to dupy z uszami, a on przynajmniej jakoś wygląda. Czy zna języki obce? Tak, zna tylko języki obce. Czy jest obyty międzynarodowo? No, skoro zna Jamiroquai'a, no to coś tam wie.
Moi, je suis euh, un pro-européen convaincu. Il faut se battre pour la position de, de la Pologne au sein de l'Union européenne. Il faut se battre parce que nous sommes les puissances européennes. Et il faut qu'on qu'on va prendre des décisions cruciales concernant le budget européen, concernant la
Szanowny pan Grzegorz Michał Braun, urodzony w Toruniu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, a zatem dziś ma skończone już sześćdziesiąt siedem lat. Polski polityk, reżyser, scenarzysta, publicysta i żydołap. Syn Kazimierza Brauna, wybitnego polskiego reżysera, i Zofii Reklewskiej, żony pana Kazimierza. Jest bratankiem byłego prezesa reżimowej telewizji publicznej Juliusza Brauna, bratem aktorki Moniki Braun, która akurat Za nim nie przepada. Jest też właścicielem żony Agnieszki, montażystki jego filmów i trójki dzieci. Jak sam przyznaje, w związku ze swoją działalnością dywersyjną na terenie okupowanej przez obce wpływy Rzeczpospolitej nie poświęca tyle uwagi rodzinie, ile powinien, ale w końcu Polska jest najważniejsza, czyli coś tam go łączy z, prawda, Jarosławem Kaczyńskim. E, ukończył studia polonistyczne na Uniwersytecie Wrocławskim. Jako reżyser znany jest z takich filmów jak Czy Joda był Żydem, dokumentu, w którym niestety nie udziela na zadane w tytule pytanie odpowiedzi, ale no coś tam delikatnie, prawda, sugeruje, że był. Jest zdecydowanym sympatykiem uchodźców, mitochondrium Ukraińców, osób tęczowych, Putina oraz Żydów. Pytania o to, skąd się biorą tak silne i ciepłe uczucia do tych mniejszości, kwituje jedynie <laughs> chłodnym uśmieszkiem i odpowiada, że wstaje rano i taki już jest. Pan Brąz znany jest jako brunatny erudyta. Pięknie posługuje się językiem polskim, no bo jakim? I potrafi z niezwykłą pasją godzinami opowiadać o narodzie wybranym, Ukraińcach czy osobach tęczowych. Mimo że generalnie idzie przez życie jak wysmarowany mydłem, to nie zawsze wszystko idzie po jego myśli. Na przykład w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w internetowym plebiscycie Dzban Roku organizowanym przez Michała Marszała i blog Make Life Harder dotarł do finału, w którym uległ jedynie Przemysławowi Czarnkowi. Prywatnie przez kolegów nazywany Braunatorem ze względu na swoją przynależność do Stowarzyszenia Sympatyków Torów Polskich. Uwielbia kompot z wody, rzeżuchę i koszerne dania kuchni kaukaskiej. Jego hobby to interwencje poselskie, kościół, mennica, strzelnica, żużel po betonie i ciumkanie kukułki Putinowi oraz łapanie gejów na czas. No dobrze, szanowni państwo, ale czy szanowny pan Grzegorz Braun spełnia wymagania Jarosława Kaczyńskiego do zostania idealnym prezydentem Polski? A zatem czy jest młody, wysoki, okazały, przystojny, znający języki i czy jest obyty międzynarodowo? Pan Grzegorz zdecydowanie nie jest młody, bo jak wspominałem, urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, czyli jak łatwo policzyć, ma dziś aż sześćdziesiąt siedem lat. Niestety dość mało wiarygodne źródła mówią, że ma on sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, czyli wciąż niższy ode mnie, czyli, prawda, konus. Czy pan Grzegorz jest okazały? Nie wiem, ale domyślam się, że kawał z niego, prawda, orła białego. Czy jest przystojny? No, bez brody wygląda jak Tomasz Terlikowski po zbyt długiej zabawie wchowanego z kuzynką Joasią. Czy zna języki? Tu Państwa zaskoczę, bo oprócz polskiego zna jeszcze angielski, to zdaje się nawet bardzo dobrze. Czy jest obyty międzynarodowo? Broń Boże, no przecież to nie jest zdrajca narodu.
Good morning.
Morning to you.
Why are you gay?
Pan doktor Karol Tadeusz Nawrocki urodził się w Gdańsku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, więc ma dziś osiemdziesiąt trzy lata. Karol Nawrocki jest synem Ryszarda i Elżbiety Nawrockich. Jego szanowny ojciec był tokarzem, czyli karał głównie to. Zaangażowanym w działalność opozycyjną w okresie P R L, należącym również do Solidarności. Z kolei mama szanownego kandydata była introligatorką. Jest historykiem, działaczem społecznym, mieszkaniowym i politycznym. Na czwartym roku studiów pracował jako ochroniarz w hotelu Grand w Sopocie. Złośliwi twierdzą, że oprócz pilnowania porządku wypasał tam też panie negocjowalnego afektu.
Prywatnie z zamiłowania jest bokserem, bywa też buldogiem francuskim oraz rottweilerem. Do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku był dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku. Po dwudziestym pierwszym roku prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Jest nawet taki skrót dla opornych I P N. Gdy nikt nie patrzy, uwielbia nocować za darmo w apartamentach miłości, gdzie według przeciwników miał regularnie uprawiać tak zwaną bułgarską pralkę z, no, z kimś tam. Co tam się działo, to już pozostaje tajemnicą na wieki wieków. Amen. Karolak uznawany jest za osobę niezwykle towarzyską. Ma wielu przyjaciół, głównie wśród gangsterów, kiboli i sympatyków pewnego dwudziestowiecznego austriackiego malarza, którzy uwielbiają wsadzać sobie łyse głowy w kolegów, tworząc w ten sposób ludzkie piramidy. To się nazywa właśnie, szanowni państwo, gimnastyka artystyczna. Prywatnie ma taki odchył czy zaburzenie, że uwielbia publicznie jako Tadeusz Batyr wychwalać samego siebie. Jego hobby to smażenie sera na kaloryferze, podpierdalanie mieszkań starszym, schorowanym ludziom i łowienie ryb kombiwanym Renault Kangoo. Jego żoną, znaczy, znaczy nie Renault, tylko pana doktora, jest pani Marta Nawrocka, z którą wychowuje aż trójkę dzieci. Czy pan Karol spełnia kryteria idealnego kandydata na prezydenta według łupieżcy z Żoliborza, czyli czy jest młody, wysoki, okazały, przystojny, znający języki i czy jest obyty międzynarodowo? No to tak, czy jest młody? No nie, jak już wspominałem, ma osiemdziesiąt trzy lata, czyli, yy, czyli nie. Czy wysoki? Mierzy sto osiemdziesiąt jeden centymetrów, czyli jest niższy ode mnie, ale za to wyższy od pana Bonżura, czyli przynajmniej jeżeli chodzi o wzrost, to jest zupełnie przeciętny. Duda to jest kawał chłopa, szanowni państwo. Duda ma sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, no i to jest kurwa takie bydle, że no ale to jest niedościgniony wzór, wiadomo. No to już mamy dane, żeby móc obliczyć deltę ilorazu w trójkąt. No nieważne. Czy jest okazały? No, wciąż nie wiem, co to znaczy w ustach pana prezesa. Nie wiem, co ma na myśli, mówiąc okazały. Nie wiem też, czy chcę wiedzieć, ale rozumiem, że skoro jest jego kandydatem, no to może być, prawda, okazały. E, czy jest przystojny? No, moim zdaniem wygląda jak wielki dwugodzinny miks Big Brothera na YouTubie, czyli jak połączenie Gulczasa z Manuelą i coś naprawdę dziwnego się dzieje z jego twarzą, kiedy się uśmiecha, bo tak chowa mu się górna warga. Przed czym się chowa? Czego się boi? Chuj wie. Być może jest najprzystojniejszy z Polaków, ale istnieje też szansa, szanowni państwo, czy obawa, że jest jednym z brzydszych. Nie wiem, trudno mi oceniać. Czy zna języki? No to niech państwo sami ocenią.
Drodzy Państwo, ladies and gentlemen, it uh, falls to me to summarize this uh, conference, today's conference. That it's not easy task uh, for me, it's very hard task because I'm a historian, and as you know, in history, Summarizes and uh, some conclusions are made very frequent even after one hundred uh, years.
No, jak Państwo słyszą, on coś tam ten, ale to też nagranie sprzed sześciu lat, więc może być lepiej, ale może też być gorzej. W każdym razie lepiej od pana Andrzeja Dudy, który no nie mówi, podobnie zresztą jak jego żona, która w ogóle nie mówi. No i e, ostatnie kryterium Kaczyńskiego, czy jest obyty międzynarodowo? No to tak, e, no ostatnio się woził z Donaldem Trumpem i e, ponoć kiedyś z rodziną był na wakacjach w Bułgarii, raz też e, z dobroci serca tłumaczył pewnemu Nigeryjczykowi przed stadionem Lechii, że to nie jest dobry pomysł. Pani Magdalena Agnieszka Biejat urodziła się w Warszawie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, ma więc dziś skończone osiemdziesiąt dwa lata. Biała Dama mieszka w warszawskiej dzielnicy Praga, przez nas, prawdziwych <laughs> warszawiaków, nazywaną warszawską Pragą. Córka lekarzy Zbigniewa i Agnieszki. Nie lubi mówić o swojej płci, ale tak jest mężatką i matką dwójki dzieci, których łaskawie zdecydowała się nie usuwać. W jednym z wywiadów wspomniała, że w domu bawią się z dziećmi w Sejm, gdzie jej syn odgrywa rolę marszałka i często uwala jej poprawki. Ukończyła socjologię na Uniwersytecie Complutense w Madrycie. Pracowała jako tłumaczka literatury hiszpańskojęzycznej. Przetłumaczyła takie dzieła jak Dos Mujeres una Taza czy Un Hombre un Frasco. Związana także z Helsińską Fundacją Praw Człowieka, Fundacją Stefana Batorego, a jako wolontariuszka pracowała z osobami dotkniętymi bezdomnością. Od lat aktywnie działa na rzecz sprawiedliwości społecznej oraz walki z wykluczeniem. Swego czasu była orędowniczką powrotu na salony pralek wirnikowych Frania. Uwielbia gotować i sprzątać, ale tego nie robi, bo od tego ma męża. Jest członkinią Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy. Kiedyś była w Razem, ale już nie są, prawda, razem. Pani Biejat od lat walczy o prawa kobiet i możliwość skrobania do trzydziestego siódmego roku życia. W końcu nigdy nie wiesz, kiedy dziecko przestanie cię <laughs> jarać. Jest zaprzyjaźniona ze środowiskiem tęczowym. Swego czasu zabrała nawet spod nosa tęczową flagę Rafałowi Trzaskowskiemu. Znana jest z łagodzenia sporów sąsiedzkich w ogródkach działkowych na terenie całej Polski. Jak kiedyś powiedziała, jeżeli będą zakazane samochody spalinowe, to będziemy jeździć na benzynowych. Jak wiadomo, samochody spalinowe produkują niezdrowe dla środowiska spaliny, a benzynowe benzynę. Jak poleca wszystkim niezadowolonym z rządów koalicji, jeżeli się Państwu nie podoba, bo benzyna jest na przykład zbyt droga, to proszę tankować diesla. Prywatnie uwielbia przebierać się za mały pęknięty u nasady zlew, regularnie wypaca siódme poty na siłowni, a ósme w masarni swoich sąsiadów. Jest zagorzałą wegetarianką, nienawidzi moli i prawicowych, prawda, <laughs> krejzoli, których nazywa korwiszonami. Prywatnie uwielbia geografię, a swego czasu zwyciężyła nawet olimpiadę geograficzną sąsiedzi. Jej hobby to jedzenie błonkówek na czas i noszenie malachitowej kamizelki, z którą zamyka się w bagażniku swojego Fiata Multipli na czas nieokreślony. Gdy nikt nie patrzy, zbiera lewicowe bojówki i podpala kościoły na terenie powiatu iławskiego.
Jak się ma, szanowni państwo, sprawa, jeżeli chodzi o to, czy pani Magdalena Biejat spełnia kryteria idealnego kandydata na prezydenta, czy też prezydentkę, czy tam panią prezydent, zgodnie z wytycznymi naszego Balbina, bo tak nazywała Służba Bezpieczeństwa Kaczyńskiego. No to tak, jest już dość starawa, bo ma osiemdziesiąt dwa lata, czyli bliżej końca niż początku. Jeżeli chodzi o wzrost, to masz sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, czyli tak zwana osobniczka konusowata. Co ciekawe, to jak na razie jedyna kandydatka, której udało mi się namierzyć wagę, ale no nie będę jej podawał, bo to pana prezesa akurat nie interesowało, ale jej waga w stosunku do wzrostu może pozytywnie wpływać na jej samopoczucie i ogólną kondycję organizmu, mimo że, prawda, konus. Czy jest okazała? No złośliwi powiedzą, że akurat w oczach pana prezesa na pewno nie jest okazała, że tak powiem, w żadnym, nie ma, nie ma, nie ma takiej w ogóle możliwości, ale no pozostawiam to państwa ocenie. Czy pani Magdalena jest przystojna, czyli czy odznaczająca się przyjemną powierzchownością i dobrą postawą? Jeżeli chodzi o jej powierzchowność, no to obliczyłem ją na siedemnaście tysięcy osiemset centymetrów kwadratowych. No naprawdę. Czy ma dobrą postawę? No, żadnej tam skoliozy się nie doczytałem. Ogólnie dumnie kroczy przez życie. Czy pani Magdalena zna dobrze języki? Jak wspominałem, zawodowo zajmowała się tłumaczeniem z hiszpańskiego. Po angielsku również radzi sobie całkiem nieźle. Czy pani Biejat jest obyta międzynarodowo? No, chuj wie, no.
Uh, so it's been uh, it's been quite interesting how you can uh, how in uh, how we've been uh, creating a new space for the uh, for the uh, conversation about human rights right now.
I zostajemy w lewicy. Szanowny pan Adrian Tadeusz Zandberg, urodzony w Aalborgu, w Danii, przepraszam. Jedyny oprócz pana Maciaka imigrant wśród kandydujących. Z zawodu jest historykiem, jest również nauczycielem akademickim i programistą. Jest jednym z pierwszych Duńczyków w Polsce korzystających z internetu poprzez połączenie ustanowione w drugiej połowie dziewięćdziesiątego pierwszego roku między Uniwersytetem Warszawskim i Uniwersytetem, przepraszam, Kopenhaskim. Na świat przyszedł, choć niektórzy twierdzą, że to świat przyszedł na niego, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli dziś ma siedemdziesiąt dziewięć lat. Syn Ewy, prawniczki, i Piotra handlowca, którzy wyemigrowali do Danii jeszcze w latach sześćdziesiątych siedemnastego wieku. Oddany mąż pani Barbary Audyckiej-Zandberg i ojciec dwójki dzieci, które ponoć w przypływie empatii urodził za żonę. Ich kaszojady, mimo młodego wieku, już oddają siedemdziesiąt pięć procent swoich zabawek i posiłków innym dzieciom w przedszkolu. Są również przygotowywane mentalnie do tego, że w przyszłości większość ich wspólnego majątku stanie się jeszcze bardziej, prawda, wspólna. Studiował prawo i historię na Uniwersytecie Warszawskim, a w maju dwa tysiące piętnastego roku współtworzył partię Razem. Jak mówią nienawistnicy, może i nie ma szans na prezydenturę, ale za to zabierze głosy Magdalenie Biejat, która też nie ma szans na prezydenturę. Jeżeli chodzi o jego życie prywatne, to niespecjalnie lubi się z koalicją, z którą już nie są razem, ale swego czasu był w koalicji z naszą polską szanowną panią Barbarą Nowacką, z którą wspólnie przez trzy lata w miłości i szacunku przeprowadzali tak zwane tureckie Odwierty. Choć jeżeli chodzi o miłość pana Zandberga, no to pomimo kochającej obecnie rodziny jest w życiu pana Adriana również pewien ukochany mężczyzna, czyli szanowny pan Karol Marx. Ulubiony serial potężnego Duńczyka to oprócz bajki o mężczyźnie z długim pisiorem nasze rodzime na wspólnej. Jak mawia potężny drwal, kapitalizm i chciwość są problemem naszych czasów, w związku z czym jest za progresywnymi podatkami, czyli dla opornych, jak zarabiasz dużo, to więcej musisz oddawać państwu, ale za to jak zarabiasz mało, to więcej musisz oddawać państwu. Chodzi taka legenda, że kiedyś przyszedł jako święty Mikołaj z prezentami do przedszkola swoich dzieci, zajebał siedemdziesiąt pięć procent prezentów spod choinki i wyszedł. Taki to był właśnie, prawda, Mikołaj. Jest bardzo dobrym mówcą, choć złośliwi twierdzą, że mówi tak, jakby był mądrzejszy i wiecznie kogoś pouczał. Nam znany jest jako koń trojański polskiej lewicy, który skrupulatnie wykańcza od środka od dłuższego już czasu. Reszcie świata znany jest jako Mieciu Mietczyński. Prywatnie kocha burzyć budynki i przemierzać świat na dwóch oswojonych kombajnach wyłapanych z najdzikszych terenów Puszczy Białowieskiej. Uwielbia wyjadać wolfram z żarówek, przebierać się za Tora i odgrywać sceny z serialu Gra o Tron w swojej stajni na kombajny. Niestety zdarza mu się kichnąć, co nie pozostaje bez wpływu na gospodarkę wodną całego kraju. Zdarza mu się również złomować Mentzena na debatach. No ale najważniejsze, szanowni państwo, czy potężny Duńczyk ma cechy, które Jarosław Kaczyński podał jako te idealne dla prezydenta, czyli czy jest młody, wysoki, okazały, przystojny, znający języki i czy jest obyty międzynarodowo? Po pierwsze, nie jest już młody, bo urodził się w siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli jak łatwo policzyć, ma dziś już siedemdziesiąt dziewięć lat. Czy jest wysoki? Otóż pan kandydat ma metr dziewięćdziesiąt osiem, prawda, w pasie i ponad siedem metrów wysokości. Gdy rano wstaje z łóżka na warszawskim Mokotowie, mieszkańcy Karkonoszy patrzą na to widowisko, kurwa, z dołu z wielkim podziwem. E, czy pan Adrian jest okazały? No trzeba przyznać, że się rodzice postarali i czego by pan Kaczyński nie miał na myśli, no to z Zandberga kawał, prawda? Termita jak się wślizgnie, to nie puści. Czy jest przystojny? No to już pytanie do pań. Moja koleżanka Dorotka powiedziała mi, że delikatnie jej się pośladki pocą na myśl o tak potężnym, niedźwiedzim brutalu o gołębim sercu. Potężny olbrzym prawdopodobnie oprócz języka polskiego zna również dobrze języki angielski i język programowania Basic. Szanowny pan Sławomir Jerzy Mentzen, polski polityk, przedsiębiorca barowych lor i doradca podatkowy. Urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, zatem dziś ma, prawda, czternaście lat. Na świat przyszedł w Toruniu, gdzie w dwa tysiące dziesiątym roku ukończył magisterskie studia ekonomiczne na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Syn doktora nauk matematycznych Mieczysława i nauczycielki Elżbiety Mentzen. Jego niemieckie nazwisko nie jest przypadkowe, szanowni państwo. Jego dziadek był właśnie stuprocentowym tfu, Niemcem. Zaś brat dziadka, Jan, jak mówi sam Sławek, był kanalią i według dziennikarzy służył w Wehrmachcie, co w pewnym sensie łączy go z innym polskim, tfu, niemieckim politykiem.
Mentzen jest właścicielem trójki dzieci i żony Agnieszki. Jak mawia, całej czwórce lubi dawać klapsy, bo przecież to jeszcze nikomu nie zaszkodziły. Swoją przygodę z biznesem rozpoczął w dwa tysiące jedenastym roku od przejęcia kantoru na toruńskim Starym Mieście. Następnie zainwestował w sklep z bronią, a nawet zasiadał w Radzie Fundacji działającej na rzecz powszechnego dostępu do broni, czyli kawał, prawda, chłopa. W wieku dziesięciu lat założył kancelarię podatkową pod nazwą Kancelaria Mentzen. Podobno nazwa wzięła się od kancelarii. Nie wiem. W wieku siedmiu lat zaczytywał się w felietonach swojego idola Janusza Korwin-Mikkego. Był pod wrażeniem tego, jak pięknie można mówić o polityce, brydżu czy zabawach z nieletnimi dziewczętami. Od dwa tysiące piętnastego roku za namową Przemysława Wiplera działacz partii Korwina Korwin. No, świetna nazwa. Po paru latach wydymał Korwina i nie dość, że sam stał się prezesem tej partii, to jeszcze wywalił z niej, prawda, Korwina. Mentzen oprócz biznesu doskonale radzi sobie w social mediach, uwielbia grillować swoich przeciwników politycznych na TikToku. Jest uwielbiany przez dzieciaki, inceli i kuców onanistów. Sławomir jest wolnościowcem. Do czasu oczywiście jak chodzi o kobiety i osoby tęczowe, którym pozwala owszem być sobą, ale najlepiej w zaciszu swoich domów, czy jak w przypadku kobiet rodzących kolejne dzieci w, prawda, kuchni. Jest bardzo słabym mówcą, dlatego ciągle mówi to samo. Nie lubi odpowiadać na pytania, na które wcześniej nie zna odpowiedzi. Jak sam mówi, jest słaby w small talki. W Polsce chciałby wprowadzić niższe i prostsze podatki. Chciałby również powrotu do normalności, czyli aby kobieta była kobietą, a mężczyzna mężczyzną, zaś dzieci, żeby po prostu były dziećmi. Szok. Deklaruje się jako monarchista, w związku z czym chciałby, aby Polską rządził jedyny król, czyli Jezus Chrystus, a on jako palec Boży zasiadłby na tronie jako prezydent. Uważa, że najważniejszym aktem prawnym nie jest konstytucja, a Biblia. Prywatnie lubi kandyzowane słodycze i fantazyjne przemowy, których składnia pozostawia wiele do życzenia. Niekiedy przebiera się za dziecko i każe się karmić własnej żonie, korzystając ze swojego dziecięcego anturażu. Czasem udaje ksylofon, a innym razem domofon. Z wybieralnym jedynie numerem alarmowym dziewięć dziewięć dziewięć. Jest biegły w matematyce i jeździ hulajnogą, jeżdżąc którą lubi hulać nogą. Szanowni Państwo, czy Sławomir Mentzen spełnia kryteria Jarosława Kaczyńskiego? Czy jest młody, wysoki, okazały, przystojny, znający języki i czy jest obyty międzynarodowo? Jest młody, nawet bardzo, ma zaledwie czternaście lat. Czy wysoki? Ponoć deklaruje, że ma sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, ale przeprowadziłem takie małe śledztwo dziennikarskie i ponieważ jest znacznie niższy od Krzysztofa Bosaka, który ma sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, uznaję, że Mentzen może mieć góra sto sześćdziesiąt siedem, a dół dwanaście. Czy Sławomir Mentzen jest okazały? Jest to raczej drobny człowiek, więc w oczach Jarosława Kaczyńskiego ma marne szanse na zostanie okazałym. Czy zna języki? No, coś tam kojarzy, brzmi trochę jak robot, ale nie jest to zły robot.
You will own nothing and be happy about it. This is the claim made by globalists in the E U and W E F. And here's what they are not telling you. They want a future where everything is a service and rented to you, instead of owning a house, car or even your own clothes.
No i na koniec, czy pan Sławomir jest obyty międzynarodowo? No raczej tak sobie, zdecydowanie woli wywracać się o stolik, ale przynajmniej polski stolik.
I to już wszystko na dzisiaj. Życzę Państwu miłego głosowania i bardzo przepraszam, że nie udało mi się omówić wszystkich kandydatów i kandydatek na urząd prezydenta, ale no nie najlepiej się czuję i chciałbym ten odcinek zadedykować Baciusiowi, którego niestety od paru dni już ze mną nie ma. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.